Tu młodziaki mamy. Z Pauliną tutaj przegląd w gołębniku. One tam są, w dziurze się chowają.
One się wszędzie chowają.
W dziurze się chowają. Tu jest ciemny. Zobacz. O, to jest ciemny. O, jaki ciemny. Sztolek. O, uwaga na głowę. Pokaż, jaki już wygląda.
O, jedzony, fajny.
No, daj go tam. Włóż go z powrotem.
Ten,
Tam jest młody, będziesz musiała go zaobrączkować, bo tam jeszcze ma nie zaobrączkowany. O właśnie.
ten duży?
Co tam w rogu? A.
Co jaja robisz?
Wy, wyciąg go, a może zaobrączkowany jest. Jezu, miejmy nadzieję, że jest.
Jest.
A, siweczek. Siweczka, samiczka raczej, taka mręguska. No. Dobra, dawaj ją tam. Tu jest. Tu jest rudy pstry? Nie.
Poka.
Tak, rudy pstry.
O.
Wow, ale zaobrączkowany? <laughs> Jest, bo się wystraszyłem, tej białej nie widać. Dobra. Jest, ale piękny. Wow, zarąbisty.
O. Ej, ten fajny, poka. Daj mi go.
Zarąbisty jest. Rudy pstry. Pokaż go.
Jeszcze biały ma końcówki tych ogonków.
No.
Śliczny. Jeszcze białe ma, ale ładny ten.
Zarąbisty rudzielec. Okej, trochę im brakuje. Dobra, dawajemy go tu.
Ładny.
Tu. Dobrze, niżej sprawdzamy, idziemy do następnego przedziału, bo tu chyba nie ma. Tam na dole, tam, tam, tam. Tam.
O, tu jest. Ukrył się niebieski.
Niebieski. No, tu nie ma ich tak dużo. Kilka sztuk. Pokaż. Zaobrączkowany jest, wszystko na razie ok. To jest rudy przecież.
No bo nie widziałam z daleka.
Nie niebieski, tylko rudy. Płowy rudy, przepiękny.
Nie widziałam z dołu, jak był.
To są poprzekładane, eleganckie młodziki.
A ten ładny. Faktycznie, no.
Ale ślicznotek.
Nie było tego widać. Jak tak siedział, to nie było tego widać, nie?
No, płowy rudy. A tak nie widać na filmie, bo to jest taki kolor niewidoczny. O, na zbliżeniu dopiero damy. Na zbliżeniu.
Ma takie rudy, no tutaj.
No, o, czerwony rudy. Tamtego na zbliżeniu trzeba dać. Tego też na zbliżeniu. O, o, to widać jaki kolor dopiero.
Aj, tam
Jaki srebrny. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Ty, te, oddaj go do celi.
On ma na dole, no to tu zajdzie, nie?
O, zajdzie se. Idziemy dalej. Wody nie wywalmy. Tutaj.